Witajcie, z tej strony Sebastian. Zazwyczaj w Houston jest naprawdę piękna pogoda, dlatego jesteśmy zaskoczeni tym, co się teraz dzieje za oknem. Co prawda nie ma żadnego oficjalnego huraganu, ale naprawdę muszę wam to pokazać. Wyjdziemy na balkon, pewnie będzie głośno, więc nie będzie mnie słychać, ale to nieważne. W każdym razie z deszczowego Houston pozdrawia Sebastian. <laughs> Hejka. Postanowiłem włączyć jeszcze na chwilkę kamerę, żeby pokazać, że piorun za piorunem. Zobaczcie, jak często tutaj są te grzmoty. Znaczy, grzmotów nie słychać, ale błyski jak często. Świetnie to wygląda. Mam nadzieję, że doczekamy się jeszcze jakiegoś porządnego huraganu tutaj. Dobra, wracam do domku, bo zmoknę.